SARE S.A. to grupa kapitałowa notowana na NewConnectie, która ma w swoim portfelu spółki z branży Big Data, e-mail marketing, wsparcie sprzedaży, performance marketing. Są to spółki bardzo innowacyjne. SARE S.A. to bardzo wyjątkowa grupa kapitałowa na rynku NewConnect, ponieważ jesteśmy rok do roku dochodowi. Zwiększamy swoje przychody po 70-80% rok do roku. Mamy dobre wyniki finansowe i jesteśmy dzisiaj gotowi przez kapitalizację i cele emisyjne do wejścia na rynek GPW. Dostaliśmy zgodę z KNF-u 12 grudnia. Aktualnie jesteśmy na etapie pozyskiwania inwestorów do nowej emisji akcji. Zapraszam do zapoznania się z naszym prospektem emisyjnym na stronie saresa.pl.